Kurwa.
<laughs>
Na zdrówko, parówko.
Ja się to wyglądało, co?
A kurwa! Chuj! Przyszedł!
Chuj!
<laughs> Spierdalaj! Ona go klepie, ja też go klepać idę.
No jebaj go, kurwa. Kurwysynu, ty, mam chromosoma jego.
Homunculus box deal.
Dawaj, do gara. Wystrzeliwujemy się.
Ok.
Kurna kontent.
Kurwa, zadało mi to damage. Zdechłem. Jak wy wyglądacie, jakbyście byli... Wyglądacie jak kot w butach.
Kuba za tobą! No.
Co?
Czuję, jakbym była jakaś, nie wiem.
O.
Jest jakaś...
Dobra, chodź.
Troll...
Tu, tutaj, tutaj. Tutaj, tutaj.
<laughs>
Dobra, chodź. Jesteś? Czekajcie, muszę się napić. Jesteś na górę?
Jestem. Jest duct tape upgrade. Dobra.
Nie ruszaj się, gnoju.
Ja bym chciał...
Gnoju.
Co ja mogę...
Gnoju, nie
Co?
Masz 12 tysięcy.
ruszaj się.
Ała!
O kurwa, czemu go
Ej, co jest?
No
mogłem strzelić?
Nie wiem.
stary, no zabijasz mnie tu.
Ale kurwa, my się strzelaliśmy i nie szło nas.
Kurwa. Ostatnio... Ale ostatnio mnie też...
Przenikało przez nas. No potwierdź mu, kurwa.
Musisz trafić.
Kuba. O.
Wi żyje, czy nie?
Nie.
Aha.
<laughs> Oj, oj.
Czekajcie!
O nie! Mam głowę, mam głowę.
O jest, co to było?
<laughs> Kurwa, no pierdoli.
Czekaj, uważaj, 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 nie tu, nie idź tu. Czekaj, ja przejdę tam.
Bo się punkt zamknął już, kurwa, słyszysz mnie?
<laughs> Kurwa, widzisz mnie?
Debile, to padło.
Kurwa, no i co robisz? Ja pierdolę.
Weź to trzymaj.
Woman Driver.
Kurwa.
Kurwa, no ja ci wyjebię, naprawdę. Ty, kim...
Tam z tyłu został worek pieniędzy, weź po niego.
Nie chcę się iść. No kurwa, no czekaj, kurwa, no to jest w chuj temów, stary.
Idź. Ale jest pusty wózek, dawaj.
<laughs> Ale jest pusty wózek.
Japa, japa.
<laughs> Dzień dobry, proszę pani, czy są może małe kotki? Co usiadła na tym kurwa krześle?
Jesteś brudna.
Brudna jesteś.
Halo?
Wiesz w ogóle, Kasper, co ci się stało? Co się śmiejesz?
<laughs> Kurwa, bo tak. Ty mi pokazujesz swój kark. Wiesz w ogóle, Kasper, co się stało? O, gramofon.
No. I przestałam wtedy...
Czekaj, gramofon. Czekaj, gramofon. Kurwa, czekaj, gramofon. No, kurwo.
No nie.
No i mój gramofon.
No debilu.
No ej, nie troluj.
No debilu.
Siema, kaczka.
Tam jest jeszcze ten, jeszcze jeden.
Kaczka.
Gramofon, nie zostaw ten, tamten drugi weź.
Ty kurwo mała.
No <laughs> weź tamten drugi, tam jest jeszcze jeden. O kurwa, mać!
Kaczkę zabiła, kaczkę zabiła, kaczkę zabiła dziwka.
Bardzo dobrze. Czemu on się...
To ja to chcę.
O! Ej, ten. Morawiecki.
No, pójdź, dwa, bum. Dobra. Pójdź.